Witajcie, tu wasz Sarmata Tomek, a w 21. odcinku Sarmackiej Kampy zaczynamy od bitwy właściwie poglądowo-szkoleniowej, a mianowicie jak realizować teamplay. Uczyć nas tego będzie nie byle kto, bo eqo_pl, czyli dowódca polowy z drugiego Sarmackiego Batalionu Pancernego, w plutonie razem z Gigisem i rafgie z tego zresztą samego batalionu. Mamy więc zgraną ekipę na medach 10 tieru, wynik powinien być dobry. Panowie ruszyli tutaj od strony rzeki, starali się atakować, no i po raz kolejny okazało się, że to przejście nad samą wodą jest naprawdę bardzo niebezpieczne. Tam się czołgi mogą przedostać praktycznie zupełnie niewyspotowane, więc to, co panowie tutaj robią, to ustawiają się od razu razem na 103. No właśnie razem. Tam, gdzie jest to możliwe, trzymamy się w takim plutonie, robiąc dobry teamplay, trzymamy się razem, chociażby po to, żeby dzielić się, żeby atakować wspólnie jedne cele, ale też, żeby przyjmować damage w taki sposób, żeby ten damage rozkładał się na parę czołgów. 103 wypaziowana. Podjeżdżamy do dwóch kolejnych czołgów ciężkich. Eko chwycony na gąsce, naprawia się. No i teraz co robi, tak? Wbrew pozorom nie strzela do tego czołgu, który jest najbliżej, to E75, tylko cały czas ustawia się na 103 i pozostałe czołgi też celują w 103, czyli mamy focus fire. I dopiero kiedy tamta 103 sobie poległa, to teraz możemy się skupić na E75, które oczywiście nie ma szans w sytuacji, jeżeli mamy po drugiej stronie trzy medy jednocześnie, no ale Eko, jak widać, jest dosłownie na takie kaszlnięcie. W związku z tym, co się dzieje? No druga zasada. Zasłaniamy się, tak? Znaczy Eko może sobie spokojnie tutaj wycelować, w odpowiednim momencie uwalnia mu się linia strzału, no i pięknie E75 załatwione. No i patrzymy dalej, co nam się będzie działo w bitwie. Bitwa, jak widać, jest z lekką przewagą po naszej stronie. Nim tutaj panowie zdążyli wrócić do centrum, to jak widać pozostałe czołgi poschodziły. No i teraz znowu trzymamy się razem, nie rozjeżdżamy się. Oczywiście jeden czołg może w takim przypadku z większej odległości powiedzmy jakoś tam jeszcze zabezpieczać nasze tyły, no ale tutaj akurat takiej konieczności nie ma. Te czołgi są dość ruchliwe, w każdej chwili można się przemieścić. Można próbować oczywiście jeszcze jakoś flankować i rozkładać sobie damage pomiędzy czołgami, które razem działają w plutonie. Tym bardziej, że jakby na tym etapie bitwy, jak widzicie, no robi się generalnie problem. Tego HP już jest naprawdę <laughs> niedużo i trzeba bardzo uważać.
WZ tu się okazuje dość, dość trudnym przeciwnikiem. Zresztą popatrzcie na staty, to jest ogarnięty gracz. Dostaje teraz plombę od WZ-ki, na całe szczęście bez damage'u. No i teraz dziwaczna zupełnie <laughs> sytuacja, mianowicie wyjeżdża Waffentrager, chyba nie przeładowany, chyba dosłownie z jednym pociskiem, dlatego że bez uszkodzenia no tutaj wali w Eka i tak naprawdę nic więcej się nie dzieje, to znaczy wycofuje się, nie mam pojęcia dlaczego. Prawdopodobnie tutaj Eko miał szczęście, prawdopodobnie gracz jest po prostu nieogarnięty, nie przeładował tego magazynka, wyjechał tak naprawdę z jednym pociskiem, już niewiele więcej dało się zrobić. Na całe szczęście tutaj Gigi skończy żywot WZ-ki, więc po drugiej stronie zostają gracze, z którymi jakiegoś dużego problemu być nie powinno, ale z drugiej strony jest 3 na 3. Taka FV-ka, jeśli strzeli, potrafi być no, naprawdę zabójcza. To ma potężne gwizdnięcie. Więc Eko robi to, co może zrobić najlepszego w takim przypadku, mianowicie spokojnie ją gąskuje. Teraz oczywiście z tej gąski już jej nie puszcza. Kolejne strzały wchodzą mu tak naprawdę za zero w tym sensie, że sam nie otrzymuje żadnego strzału i nie jest zagrożony. O, tu jakimś cudem Brytol się naprawił i jest piękny strzał kończący. Nie, jeszcze nie. Dopiero w tym momencie Gigis kończy przeciwnika. No i Gigis rzeczywiście musi tutaj uciekać, dlatego że Wutek jest przeładowany. Na pewno jest przeładowany, tak? Znaczy do tego czasu to się już powinien przeładować. Minuta minęła, więc nie powinno być problemu. Trudno powiedzieć, czemu nie wyjeżdża. Spokojnie ten Wutek poradziłby sobie z T-62A w takim przypadku. No ale Eko zdążył objechać. W sytuacji, jeżeli mamy po jednej stronie Eko, a po drugiej stronie Gigisa, no to właściwie tutaj przeciwnik nie ma żadnych szans. Trzy fragi Eko, trzy fragi Gigis i wszystko byłoby fajnie, gdyby nie Jadzia S100, która tutaj dojechała, <laughs> wreszcie się doczołgała. To też jakaś taka dziwna sytuacja. Eko został wyspotowany no, przez tą Jadzię, pewnie zbliżeniowo, natomiast on jej sam nie zobaczył. No, dziwne, to było tak blisko, że ona na pewno nie była w stanie odjechać. Trudno mi powiedzieć, jak to z tym spotem tutaj dokładnie było. No ale nie ma to już żadnego znaczenia. Kto szuka, ten znajdzie. Znajdzie Jadzie tyłem, a właściwie to bokiem. Eko ją tutaj pięknie zgąskował. Może sobie spokojnie tutaj podobijać. Tak, jeszcze 50 HP dojdzie do jego wyniku. Pięknego, bardzo ładnego, bardzo porządnego wyniku. Natomiast sama bitwa rzeczywiście ładnie wygrana, zgodnie z wszystkimi klasycznymi cechami dobrego teamplaya.
No i druga bitewka. Tą bitewkę oglądamy z perspektywy rafgie. On się w poprzedniej zresztą pojawiał jako członek plutonu. Tym razem w plutonie z graczami z jedynki, z Renegatem i dobrze Wam już znanym Fallen Tower, bo Fallen Tower parę razy się już pojawiał i na pewno się jeszcze będzie pojawiał w sarmackiej kampie. Panowie wyjechali tutaj na sam środek, spotując. No i właściwie no, trudno powiedzieć, czemu ta gra dalej się potoczyła aż tak źle, jak się potoczyła, bo właściwie wszystkie czołgi po stronie przeciwnej ładnie wyspotowane, znaczy te oczywiście jadące do miasta. Gdyby tutaj rzeczywiście reszta drużyny zastosowała lepszy focus fire, to nie powinno być żadnego problemu. No a tak zrobił się problem. Tamte czołgi są troszkę poobijane, ale po naszej stronie już straciliśmy pierwszego meda, a tamte wszystkie, no część z nich rzeczywiście, tak jak ten Conqueror, no zbyt dużej ilości HP nie ma, no ale żyje. A jak już widać było wielokrotnie w różnych poprzednich bitewkach, żywy czołg to cały czas czołg, który jest w stanie zadać damage i cały czas czołg, który ma potencjał do zabijania. Trzeba naprawdę na to bardzo uważać, żeby dobijać czołgi, nawet te, które zostają na niewielkiej ilości HP. To środkowe ustawienie jest dość dobre. Można się tutaj ustawiać na czołgi. No niestety z tej odległości trafienie ISA może być bardzo problematyczne. On pod tym kątem, no widać mu niestety tą część, która jest nieprzebijalna. Trafienie tutaj w dolną płytę jest bardzo trudne. No więcej szczęścia byłoby, szczerze mówiąc. O, teraz jakoś trafił z boku, więc tutaj mu się udało. Niestety Renegat z naszego plutonu już odszedł, został tutaj zlikwidowany. No i bitwa jest może nie przegrana, no ale na pewno ta bitwa jest bardzo, bardzo niekorzystnie się dla nas w tym momencie toczy. Zwróćmy uwagę, że właściwie miasto jest przegrane. To znaczy tam jest takie nagromadzenie czołgów przeciwnika, że no tutaj raczej nasi sobie nie poradzą. Tych czołgów teraz widać mniej, ale widać mniej tylko dlatego, że one nam gasną. Na środku też był problem. Fallen Tower nie przedostał się dalej. W związku z tym rafgie zostaje tutaj na samym środku sam i niestety trzeba się wycofywać. No ale jak Sarmata się wycofuje, zawsze na coś ciekawego trafi. Teraz zaczyna się najciekawsza część bitwy, a mianowicie trafił na Jadzie S100. Jeszcze po drodze miał tego ISA 8. Pierwszy strzał w ISA 8 ładnie wszedł. W Jadzie niestety nie. Jadzia próbuje go tutaj zaraszować. Udało się rafgie strzelić ją we włas dowódcy. No, Jadzia zaczęła się lekko wycofywać. Tak, pod tym kątem uda się znowu? Udało się. <laughs> Niewiarygodne. Nigdy nie sądziłem, że 62 <laughs> może być aż tak celne. No, nie aż tak bardzo. No ale skoro Jadzie mamy z tej strony, a Is nam gdzieś zniknął, no tak, no to wcześniej czy później się nam pojawi. Już nam się pojawił po lewej stronie.
Absolutnie szczęśliwy strzał ISA 8, bo nie przebił. Nie przebił 62A z boku. Oberwał już raz. Kolejny. Tutaj jakiś maleńki taran. No, kolejny strzał ISA 8 bez uszkodzenia. Rafgie próbuje się tutaj na górkę wycofać. Na całe szczęście wcześniejsze strzały były, jego strzały były celne, w związku z powyższym IS 8 zszedł, wypaziowany. No i teraz rafgie próbuje się dostać na tą górkę, bo wiadomo, że Jadzia gdzieś za nim dalej szarżuje. Został już w tym momencie akurat z tej strony zupełnie sam. Jadzia jest co prawda wyświecona, ale rafgie też się wyświecił, więc musi tutaj <laughs> naprawdę już bardzo, bardzo, bardzo uważać. No sytuacji mamy 10 do 12, no tak, ale mamy arty po naszej stronie, w samym środku miasteczka. Mamy FV 4202 ogarnięty gracz, no ale no, generalnie no, po drugiej stronie tu nam nie pomoże. No i popatrzmy. 113 pełna, tak? Wjechała, kiedy był pełny, kiedy była zupełnie pełna, nawet nie tknięta. Przełapała jak na razie jeden strzał, tu podjeżdża zbyt blisko. Rafgie nie może na nią wyjechać, dlatego że tam oczywiście z tyłu ma tą świadomość, czeka na niego Jadzia. No, przewiniemy troszeczkę do przodu i zobaczymy, co się będzie działo dalej, tak? Pojawiła nam się Jadzia. Był ją w stanie przebić z tej odległości. Jadzia też strzeliła, tylko na całe szczęście dla Rawdziego to był mis. W związku z powyższym, no tam jeszcze zdążył jej wlepić w podbrzusze jeden pocisk. No i podjeżdża ta 113. To jest jedna z bardziej zabawnych <laughs> sytuacji w tej grze. Bam! W górną część wieży, bez żadnego problemu. 113 nie jest w stanie w ogóle się tutaj nad niego, nie jest w stanie podnieść lufy, w związku z tym powyższym musiała się dość daleko cofnąć. Rafgie przyłapał od niej, dostał od niej za no, prawie 400 ze złota. Jak na razie dwa kolejne pociski bez przebicia, no ale jeżeli 113 pokazuje tył, pokazuje ten silnik, no to tam akurat żadnego szczególnego pancerza nie ma. Tutaj Rafgie nie ma problemu, żeby się przez to przedostać. Znowu górna część wieży. No i 113 <laughs> z ponad 2000 HP ma już 700. <laughs> Gracz zaczyna prawdopodobnie drapać się w głowę. Tak. No, drapie się skutecznie, bo teraz widocznie ręką zasłonił ten strzał w głowę. Znowu widać silnik, <laughs> kolejny strzał w silnik. Tak. O. Chyba zaczął Ten gracz chyba zaczął rozumieć, że tu może być jakiś problem. W związku z powyższym będzie się starał wycofać. Kolejny strzał w górę. W międzyczasie rafgie został praktycznie zupełnie sam. 113 <laughs> zrozumiała, że z tej strony to nie jest mądry pomysł, żeby się do niego dostawać, więc go próbuje objeżdżać z drugiej. No i kto będzie pierwszy? Uwaga! Tak, rafgie. 113 wypaziowane z fulla do kompletnego zera. No i tak, mamy już kapowanie. Dwa czołgi kapują. No tak, Jadzia widać, że na kapa się dostała, no ale niestety zbyt dużo szczęścia w jednej bitwie być nie może. No tak bywa, ale tak czy siak, bardzo ładny wynik, akcja ze 113 naprawdę szacun. Mam nadzieję, że Wam również się podobało i zapraszam do 22 kolejnego odcinka Sarmackiej Kampy.